Cześć, tu Adam. Chciałbym Was zaprosić do kolejnego odcinka Obliczy... No zaraz. Doktor Andrzej Kruszewicz, nie wierzę. Chodzi po moim lesie, idę.
To ja jak żywy. Tak.
Nie wierzę. Doktor Andrzej Kruszewicz.
Tak, to ja.
Bardzo mi miło. Co pan robi w tym lesie?
No mi, przecież mnie tutaj zaprosiłeś. Opowiadałem ci o zwierzątku, które tutaj było obserwowane przez moich zaprzyjaźnionych Niemców. Opowiedzieli, że półwysep, cypel, na jeziorze Zdróżno, pomiędzy nadleśnictwem Strzałowo a Spychowo. I tutaj widzieli zwierzątko, pień zwalonej sosny, stary leży z hubami, wszystko się zgadza, więc to było tutaj.
No to tu.
To zwierzątko się nazywa Wolpertinger.
Że co?
Wolpertinger, Chrysensus bavaricus. W Monachium jest muze- muzeum cały zbiór tych, tych zwierzątek. Polskiej nazwy to nie ma. Ale w każdym razie jest to zwierzątko przedziwne, trochę tajemnicze, trochę złośliwe.
A, lubię takie.
I każde wygląda trochę inaczej. Nikt nie wie, po czym poznać samca i samiczkę. Każdy Wolpertinger wygląda inaczej. Może mieć jedną łapkę kaczą, drugą na przykład kurzą albo wiewiórczą. Ogonek może mieć borsuka, a, a pyszczek, a pyszczek wiewiórki.
Wspaniale. I to w lasach gospodarczych Nadleśnictwa Spychowo?
Tutaj na tym, na tym właśnie cyplu. I jest to ta, cypel tajemniczy. Niemcy podobno go znają od setek lat i Prusacy tutaj przychodzili obserwować te zwierzątka. Więc tutaj musi żyć Wolpertinger.
Musimy go znaleźć.
No, to nie będzie łatwe.
Eee, damy radę.
No, no oczywiście, że tutaj
Mamy lornetkę, mamy specjalistę.
damy radę.
O, to mi się podoba. A tak na serio, to w dzisiejszym odcinku Obliczy Lasów razem z moim gościem, doktorem Andrzejem Kruszewiczem, będziemy starali się odpowiedzieć na pytanie, czy jakaś w ogóle przyroda w tych lasach gospodarczych istnieje. Czy można coś tu ciekawego zobaczyć i czy warto do lasów gospodarczych chodzić, żeby przyrodniczo się czegoś więcej dowiedzieć.
Właśnie chodzi po mnie kleszcz. Pierwsze zwierzątko.
Można go jakoś nazwać jakimś imieniem.
Ta, Adaś. No a, pierwszy.
Ale Andrzej mu bardziej pasuje.
No więc y, tak, tu jest piękny las. Zdawałby się gospodarczy, a jednak panuje w nim trochę dzikości. Tu jest pień omszony. Tam są różne mchy na tym. No tutaj mam jeden gatunek, tam jeszcze ze trzy rozmaite. Szczawik zajęczy, huby. To jest właściwie życie po życiu. I to w lesie gospodarczym, to nie jest rezerwat żaden, prawda?
Tak, trochę to nie jest rezerwa, to jest taki trochę chaos gospodarczy, można powiedzieć, ale taki chaos też czemuś służy, właśnie pod tym kątem przyrodniczym. Ja ogólnie się cieszę, że obecnie właśnie gospodarka leśna ma na celu też uwzględnianie tych funkcji przyrodniczych. I ta funkcja przyrodnicza jest jednym z takich filarów tego zrównoważonego rozwoju również w lasach państwowych. Także ja myślę, że to jest też war- warte do podkreślenia i żebyśmy mogli tą przyrodą się również cieszyć, tak jak cieszymy się drewnem w naszym domu.
Wiem, że tutaj niedaleko jest platforma dla rybołowa i tutaj też trzeba to wyraźnie powiedzieć, że te funkcje przyrodnicze to jest między innymi strefowa ochrona ptaków szponiastych i niektórych gatunków sów. To w osiemdziesiątym pierwszym roku na zjeździe studenckich sekcji ornitologicznych w Szczecinie ustanowiono wtedy Komitet Ochrony Orłów, jako pierwsza, pierwsza organizacja pozarządowa, która miała chronić, wtedy mówiliśmy o bieliku, wtedy było sześćdziesiąt gniazd bielika w Polsce, a w tej chwili jest tysiąc pięćset. Właśnie za sprawą strefowej ochrony, no i bez leśników to by się nie dało, bo praktycznie wszystkie te strefy ochronne są w lasach, głównie państwowych.
No właśnie, bo tutaj akurat my nie mamy jeszcze strefy rybołowa, ale robimy wszystko, żeby tego rybołowa zachęcić, żeby on do naszego...
Tak jest platforma, to tylko trzeba poczekać.
No, mamy właśnie cztery platformy na terenie naszego nadleśnictwa, które są właśnie w takich lasach no, około dwustuletnich, bo ten las jest około dwustu lat. No i tylko czekamy, aż jakiś lokator nam się wprowadzi. Mamy nadzieję, że będzie to właśnie ten ptak drapieżny. Jak widzicie, w naszych lasach nie brakuje również bobrów, ale to dobrze, bo bardzo fajnie uzupełniają się z działalnością leśników, ponieważ no, dbamy o tą wodę w lesie, zatrzymujemy ją w przyrodzie, tworzymy obiekty małej retencji. Myślę, tutaj świetnie nasza działalność się uzupełnia. W lasach gospodarczych właśnie bardzo często leśnicy zostawiają też takie obumarłe, stare, rosochate osobniki, można powiedzieć, drzew, ponieważ no tutaj, jak, jak się okazuje, życie kwitnie, prawda?
To jest zupełnie obłędne. Te wszystkie otworki to są ślady wyjścia imago jakiegoś chrabąszcza, tyląż może albo coś innego.
No tutaj kora, kora ledwo się trzyma, ta sosna już obumarła wiele lat temu, ale też co ciekawe, właśnie ptaki drapieżne też bardzo chętnie korzystają z takich drzew na czatownię, prawda?
Tak, tam. No bo nie zasłaniają nic widoku, bo tam nie ma już igliwia, nie ma niczego, co by im tam utrudniało patrzenie, a sobie mogą siedzieć i obserwować okolice. Ja kiedyś nie rozumiałem, po co leśnicy na zrębie zostawiają kilka drzew. Jaką, jaką to ma funkcję spełniać? No mówiono mi, że to czatownia dla, dla ptaków szponiastych. No może i tak. Ale dopiero ktoś mi to wyjaśnił, że przecież drzewo do życia potrzebuje mikoryzy, czyli symbiozy z grzybami. I jak jest to z, taki zrąb duży, czy tam powiedzmy gniazdowy, czy, czy też po prostu jakiś duży zrąb, zrąb zupełny, no to tam gleba ulega zniszczeniu w pewnym sensie. Zanim to się odbuduje, no to trochę potrwa i te młode drzewa będą miały kłopot z funkcjonowaniem, no bo nie będą miały grzyba do symbiozy. Jak się zostawi takie stare drzewa, to one, one są tymi źródłami życia dla pozostałych drzew, które gdzieś tam będą sobie dorastały. I to jest ta mądrość, no bo oczywiście wszystko się zmienia, no, te, te, te lasy też się zmieniają. Polodowcowe to były właściwie bardzo ubogie lasy, bo to były piachy, żwiry, dużo bagien, no i mogły tam rosnąć sosny, czasem świerki, jakaś brzoza, jakaś wierzba czy, czy osika, ale w tej chwili już te gleby są żyźniejsze. Zresztą w szkółkach w tej chwili to ponad połowa sadzonek to są już liściaste sadzonki, a nie iglaste, bo gleba się zmienia, jest żyzna. No i te, niestety no, sosny muszą odejść, a dać miejsce innym drzewom, bardziej pasującym do takiej bogatej gleby.
No ta wymiana pokoleń też musi być, ale to jest też ciekawe a propos tej mikoryzy, bo tak naprawdę my idąc przez las nie zdajemy sobie sprawy, że każde, każde jedno drzewo, które wyrasta z ziemi, to ono ma swojego grzyba, który mu pomaga.
O, w ogóle nie, nie wchłonęłoby wody i minerałów, gdyby nie było grzybów tam w, tej, w tym systemie korzeni.
No właśnie, także nie ma, nie ma żadnego drzewa, który by sobie tak sam funkcjonował, tylko musi jednak mieć tego partnera do tego, żeby, żeby funkcjonować na danym środowisku. I to też warto sobie uświadomić, że chodząc po tym lesie, to każdy ma tego swojego grzyba. Dlatego też nawet w szkołach, w szkołach i w przedszkolach uczymy dzieci, że nawet jak widzimy grzyba, który jest trujący, niejadalny, no to, to, to nie znaczy, że od razu go można zniszczyć. Tylko właśnie pozostawiamy, niech on sobie funkcjonuje, bo on gdzieś tam swoimi tymi ryzomorfami, tymi korzeniami grzybniowymi sięga do korzeni tego drzewa i współpracują razem.
Oczywiście leśnik musi myśleć w przyszłości, to tak bardzo daleko w przyszłość. Mark Twain rzekł kiedyś, że przewidywanie jest bardzo trudne, zwłaszcza że dotyczy przyszłości, ale on nie był leśnikiem.
Spacerując po lasach gospodarczych, no szczególnie jesienią, kiedy nie ma ulistnienia, możecie natknąć się również na takie miejsca, które wyglądają troszeczkę jak porzucone rodzinne ogródki działkowe, ale to również jest nasza robota, robota leśników, ponieważ są to tak zwane remizy, gdzie sadzone są gatunki owocodajne, jagododajne, tak jak śliwa, róża, jabłoń, grusza, które są głównie przeznaczone dla ptaków. Z tego oczywiście nie będzie drewna, ale tutaj mają przylatywać ptaki, gnieździć się, pożywiać się, także to jest również element gospodarki leśnej, ponieważ my leśnicy wiemy doskonale, że im więcej różnych gatunków drzew, krzewów, ptaków i innych zwierząt, to las jest jeszcze bardziej odporny na różne szkodliwe czynniki. No i powiedz mi, Andrzeju, co tutaj widzisz?
No, mamy tutaj zrąb zupełny na obszarze kilku hektarów. Tam jest taki dołek wierzby, widzę, tam się regenerują. Jest tutaj odnowienie świerkiem i dębem. Dęby są posmarowane czymś przeciw zgryzaniu przez jelenie. Taka ścieżka zwierzęca w ogóle jest. Zostały pnie po drzewach, które pewnie będą muszały i będą pożywką dla grzybów, ale także dadzą materiał do rozwoju następnych drzew. No i widzę zupełnie inny rodzaj zieleni niż tam.
No dobrze, ale użyłeś słowa zrąb, czyli powierzchnia, która jest pozbawiona całkowicie drzew. No i czy tutaj w takim razie to nie jest taka przyrodnicza, wyjałowiona pustynia, czy jednak jakieś życie tutaj może występuje i jest to takie zupełnie troszkę może inne środowisko dla życia zupełnie innych gatunków. Może inne gatunki właśnie preferują taki obszar.
Oczywiście to są dwa odmienne środowiska. Tutaj jest bardzo mało światła, a tutaj jest bardzo dużo światła, dużo słońca. Nawet na oko widać inną zieleń. Tutaj są mchy i borówka troszeczkę widzę jakiś, tak, borówka, czernica, trochę brusznicy, a tutaj no trudno by było zliczyć wszystkie rośliny, bo światło to życie. I ogólnie zjawisko ekotonu, czyli tego pogranicza pomiędzy dwóch różnych środowisk, zawsze jest bogatsze niż, niż monokultura.
No właśnie, właśnie.
I tutaj mamy rozległy obszar takiego boru sosnowego. Z punktu widzenia przyrodniczego, no przestrzeń, to, że to jest takie rozległe, to to jest atrakcyjne z, z różnych względów, ale tu, tu będzie świergotek drzewny, tu będzie skowronek borowy, tu będzie trznadel, tutaj będą, będzie mnóstwo ziół, pojawią się rośliny, które będą rodziły owoce, będzie to miejsce żerowania różnych ptaków. Poza tym myszołów może sobie tam się czaić na gryzonie, no bo w lesie jest trudniej, a tu na otwartej przestrzeni łatwiej. Więc tak, na wiosnę tu będą pierwsze zioła, bo tu będzie światło i tu będzie słońce. I tu będą szukały ciężarne sarny czy łańki, będą szukały y, witamin, krótko mówiąc.
No właśnie, ale ja też znam taki przypadek, szczególnie w jednym leśnictwie, gdzie właśnie na takim zrębie, gdzie trwają prace leśne regularnie, bo codziennie przychodzi wilk. Przychodzi wilk i leśniczy nawet wysyła mi zdjęcie tego wilka, że on tam sto pięćdziesiąt metrów od niego cały czas sobie obserwuje, nawet załadunek drewna. No i to też jest wynikiem pewnie tego, że jelenie, sarny bardzo chętnie odwiedzają takie miejsca, no bo tutaj mogą się pożywić.
No tak, bo tutaj to zwłaszcza na wiosnę będzie, będzie się działo najpierw, a dopiero potem w tym zacienionym lesie. Tam mamy taką firankę starych drzew, z których się wysieją młode sosny, więc też będą zgryzane, bo tutaj one będą miały warunki do wzrostu, a w takim starym lesie nie ma tam warunków do wzrostu dla młodej sosny, bo jest za mało światła, wszystko zacienione.
Wszystko zacienione jest.
Więc to rodzi życie. Oczywiście to zawsze trzeba zachować umiar, no bo wszyscy potrzebujemy drewna. Ja mam dom z drewna, meble, wszystko mam z drewna wokół siebie.
No właśnie, no bo jakby nie było, taka powierzchnia pozbawiona drzew, no to niestety yy, zawsze budzi w, na, w nas taką niechęć, prawda, że pozbyło się tu wszystkich drzew, jest, jest właśnie wyjałowiony taki obszar.
Znaczy ona
A tu się...
wzbudza niechęć w laikach tak naprawdę u osób, które się nie zastanowią głębiej, bo same mają drewniane meble albo różne inne drewniane elementy i się nie zastanawiają, skąd to drewno. Papier też jest z lasu. Więc trzeba tylko zachować umiar, żeby tego lasu przyrastało, bo na tym polega zrównoważona gospodarka, żeby zachować równowagę, ale żeby tak naprawdę w Polsce nam przyrasta, przyrasta i lesistości, metrów.
Żeby to, co się wytnie, to żeby też posadzić, prawda?
Oczywiście, to posadzić, poczekać, niech będzie następny las, już on będzie inny, no bo tutaj widzę posadzono dęby, czyli mamy rośliny liściaste, których tutaj w okolicy tak dużo nie ma, więc to
No właśnie, bo tu rosła sama sosna tak naprawdę i jakby przy przebudowie drzewostanu, jak my to nazywamy w, w takim żargonie leśnym, no to To, co ziemia nam pokazuje, to, co gleba, jak ona jest żyzna, to nam pokazuje od razu, jakie gatunki mogą tu rosnąć. I właśnie tutaj rosła wcześniej sama sosna, te osiemdziesiąt sto lat temu, a teraz już rosną i świerki, w tym miejscu, gdzie jest troszeczkę bardziej wilgotno, i dęby, graby, gdzie jest troszeczkę żyźniej, to już każdy fragment lasu, mimo że to jest tylko jedna powierzchnia, ale każdy fragmencik traktuje się troszeczkę osobno i dopasowuje się te gatunki różne, o różnych wymaganiach do tego, co mamy właśnie w glebie.
Graby, graby, dęby, tak.
No właśnie, żeby jeszcze zminimalizować taki wpływ właśnie człowieka, działalności człowieka na taki obszar pozbawiony drzew, to leśnicy mają obowiązek zostawiać właśnie tą firankę starego lasu. To się nazywa kępa starego drzewostanu i ona ma zawsze kilka procent całej powierzchni. No i to też jest fajne, nawet tu na tym przykładzie widzimy, że jest to przyklejone do tego starego lasu, żeby jakby zachować taką ciągłość migracyjną, czy tam dyspersyjną zwierząt różnych, żeby one nie wychodziły od razu na otwartą przestrzeń, ale może sobie korzystały jeszcze z tego lasu starego, bo to właśnie ma być taki jeden korytarz.
Ale też wysieją się sosny stamtąd, stamtąd będzie też wychodziła mikoryza z tych starych drzew, młode będą z tego korzystały. No, z całą pewnością to zostawianie to jest coś nowego i to jest bardzo korzystne. Także celowe zostawianie drzew ściętych dla zwierząt, żeby je poogryzały, takie, takie zgryzowe fragmenty.
No właśnie i je sobie również zobaczymy, bo to jest bardzo ciekawe też działanie leśników, którego nawet nie widać, idąc po lesie.
A czyli, czyli są, czyli, bo ludzie nie zastanawiają się, bo nie wiedzą, po co to jest. A jak już się wie, po co to jest i zobaczy się, że jest to poogryzane, zwłaszcza osiki na wiosnę, a w ogóle tak na, na początku roku, to takie zostawione drzewa, no to są idealne dla, dla łań, które są w wysokiej ciąży, one za chwilę będą, za parę miesięcy będą rodziły. Te młode potrzebują mnóstwo minerałów, a to właśnie jak im się zostawi, niech sobie poogryzają, dopiero potem zabierze się z lasu. To jest takie bardzo mądre działanie wspierające te zwierzęta.
Mhm, to jest właśnie taka jedna z praktyk gospodarki leśnej, żeby wykorzystujemy to drewno, bo już zostało ono ścięte, zabierzemy, będzie przetworzone i gdzieś u nas w domu znajdzie swój cel, do, docelowe miejsce, ale to mimo wszystko, żeby ono jeszcze trochę w lesie poleżało, żeby jeszcze zwierzęta mogły z niego skorzystać. I takie właśnie drzewa sobie zaraz zobaczymy, bo tutaj na tym obszarze również są pozostawiane takie drzewa, żeby sobie jelenie je ogryzły, a później dopiero po nawet po miesiącu czasu się zabiera z lasu już takie ogryzione, to bardzo często to nawet bardzo ładnie wygląda.
No to trochę tych drzew, trochę tych drzew się zostawia. Ja znam z Puszczy Knyszyńskiej takie miejsca, gdzie ścina się osiki w lutym i zostawia i tam przychodzą jelenie i ogryzają, w tym byki, i tam zostawiają zrzuty w, w tych miejscach.
A proszę.
I leśnik ma nagrodę za to, że zostawił drzewo do zgryzania jeleniom.
Chyba że ktoś, ktoś go uprzedzi.
No, chyba że ktoś go uprzedzi, ktoś wie, ale, ale tak, ale to są takie mądre działania, których na pierwszy rzut oka nie widać. Dopiero jak się zrozumie, leśnik jak wytłumaczy, po co to jest, dopiero wtedy otwierają się oczy. Chodźmy zobaczyć te, te poletko zgryzowe.
Dobra.
Jak są drzewa zgryzowe, to są jelenie. Jak są jelenie, to mogą być i wilki.
No zgadza się, zgadza się. One bardzo chętnie tropią właśnie je.
O wilku mowa, a kupa wilcza tu, nad nami, pod nami, przed nami jest.
Oj, to idealna. Oczywiście klasyczne zachowanie wilka, czyli na środku drogi, bo nie może sobie zejść na bok, tylko musi znakować na środku drogi.
No bo to ma pachnieć, to ma być sygnał zapachowy dla innych wilków. To był spory wilk, niezły basior. I kogo zjadł? Jelonka pewnie.
No pewnie tak, jest sierści.
O, kości jakieś są? Nie.
Bardzo ładne wałeczki, duża średnica, około dwóch do trzech centymetrów, całe z sierści.
No, sam.
Klasyka, klasyczne odchody wilka.
To takiego solidnego. Myślę, że to dobry basior był. Zostawił tutaj zapach na rozstajach dróg, no żeby z każdej strony było to zauważalne.
I na granicy zrębu.
No tak, on tutaj lubi, wilki lubią takie miejsca, bo on sobie może stać na, na ścianie lasu i wszystko obserwuje.
No właśnie tak jak ten wilk, który codziennie przychodzi do tego leśniczego na odległość stu pięćdziesięciu metrów i go obserwuje, co oni tam na tym zrębie robią.
Wszystko czuje. Może książkę pisze o tym leśniku.
Ja bym się nie zdziwił.
No i to są zostawione celowo, tak do ogryzania.
Tak, tak, to są zostawione celowo.
O, no to tutaj już widać, że to zwierzątka przychodzą. O, tutaj widać, że to zostało poogryzane. No bo tak, no bo to jest <laughs> żywiczne. Tam są soki z drzewa, to jest pożywne, to są minerały.
I to jest też ciekawe, bo one sobie tutaj wolą przyjść ogryzać, zamiast pójść na tą uprawę leśną i, i tam ogryzać te drzewka, które mają urosnąć, a nie być zjedzone.
Ale to, ale to znowu mądre działanie. Niech zgryzają to, co i tak za chwilę będzie okorowane, a nie żeby niszczyły sadzonki. No, to jest aromatyczne. Ja bym chętnie poogryzał. Mmm, smaczne. Bardzo aromatyczne. Do herbaty by było dobre. A jak szybko po ścięciu drzew one zaczynają przychodzić?
Jelenie?
Tak?
Natychmiast.
Praktycznie zaraz po wycince?
Od razu. Od razu. Czują, czują zapach, czują, wiedzą, że gdzieś tam pracują pilarze, wiedzą, że może być dobre jedzenie.
No tak, no bo to jest trochę hałasu słychać. I jak długo zostawia się w lesie takie drzewo?
No nawet do miesiąca.
Aha. Nie, drewno się nie marnuje?
Ale może leżeć tydzień. Nie, nie, nie. To jak, jak są takie drzewa wykładane w okresie jesienno-zimowym, no to one spokojnie, to nie jest tak, że tam surowiec ulegnie deprecjacji, czy zaraz jakieś grzyby wejdą, tylko spokojnie one sobie ogryzają przez te dwa trzy tygodnie.
Kilka tygodni wytrzymają.
Nic to nie szkodzi dla samego surowca.
A potem to i tak wysycha. No dobrze.
Dokładnie.
No to to ciekawe działanie. I też mało kto o tym pamięta i mało wie, że leśnik celowo to zostawia, a nie przez pomyłkę.
No trochę pochodziliśmy sobie po tych lasach nadleśnictwa Spychowo, po lasach głównie gospodarczych. No i jak Ci się podobało?
Przyjrzałem na oczy. Rzeczywiście dzieje się więcej, niż się spodziewałem i dziękuję Ci, że mi wyjaśniłeś niektóre rzeczy, z których sobie zupełnie nie zdawałem sprawy. No i tak, tak, gospodarka leśna robiona w sposób zrównoważony sprzyja przyrodzie, zdecydowanie.
Mam nadzieję, że również tak uważacie i zapraszamy do lasów gospodarczych, żeby też podziwiać tą przyrodę, ponieważ jak można zauważyć, nawet w takich lasach bioróżnorodność kwitnie i można dużo ciekawych rzeczy zobaczyć. A jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się kolejnym razem w lesie. Cześć!